Witam serdecznie, Mariusz Śliwiński. Tak, kurs przygotowuję do egzaminu na licencję maklera papierów wartościowych. Kurs, który my proponujemy, polega na tym, że um, wysyłamy uczestnikom całą masę materiałów, plus do tego dajemy bardzo dużo materiałów w formacie online i zapraszamy na zajęcia stacjonarne, które odbywają się w trybie czterech weekendów pod rząd, sobota plus niedziela po osiem godzin w sobotę i w niedzielę.
Mhm. Okay. Jaka jest historia, że właśnie Ty prowadzisz te kursy, skąd się wziął pomysł, skąd, skąd pasja, skąd, skąd energia do ich prowadzenia?
Jeśli chodzi o moje zainteresowanie tym tematem, to ja giełdą interesuję się od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku, także jeszcze od ubiegłego wieku. E, aczkolwiek zawodowo zajmowałem się wcześniej czymś innym, handlowałem stalą, czy też byłem dyrektorem w branży dystrybucji stali.
Mhm.
E, natomiast w dwa tysiące dziesiątym roku postanowiłem się przebranżowić na, na coś, co lubię. I, od, i w dwa tysiące jedenastym, na początku w ma- roku, w marcu zrobiłem licencję maklera papierów wartościowych i założyłem, założyłem serwis internetowy razem z Pawłem Skórką, który prowadzę do dzisiaj. W ramach tego serwisu internetowego, e, który się dosyć mocno rozwinął od tego czasu, e, no, prowadzimy kursy maklerskie i kursy na doradztwo inwestycyjnego.
Mhm. To jest serwis maklers kropka p l, tak, który można odwiedzić i wejść i się zapoznać.
Tak, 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 oczywiście. Jak najbardziej. Maklers kropka p l.
Okej. Um, no dobrze, wiedza, trening z jednej strony, prowadzenie kursów y, również. E, czy to się przekłada na praktykę?
Ja sądzę, że najlepsze efekty daje powiązanie praktyki z teorią. To znaczy, że jeśli jednocześnie ktoś inwestuje i zgłębia wiedzę, to pomysły z książek może przerzucać na realia, a także łatwiej mu zrozumieć pewną teorię, którą, której się uczy, jeśli, jeśli jednocześnie inwestuje.
Mhm. Mhm.
Tak dużo łatwiej opanowywać i rozumieć mater- zrozumieć materiał ludziom, którzy na przykład przy nauce do licencji maklera papierów wartościowych, którzy jednocześnie inwestują aktywnie na giełdzie swoje pieniądze, czy też mają do czynienia z giełdą, tak? Bo potrafią przekuć te rzeczy, które są na kursie, czy też, czy też uczą się przy procesie nauki, na, na realia rynkowe.
Mhm.
Jednocześnie pewne pomysły z kursu, czy też z procesu nauki do, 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 do licencji maklera papierów wartościowych mogą być zastosowane w praktyce w przyszłości.
Mhm.
Tak, ja sam, ja sam łączę zarówno działalność edukacyjną, jak i inwestuję swoje pieniądze na giełdzie, czy też pomagam rodzinie w jakiś sposób. I sądzę, że, że, że to daje bardzo dobre efekty.
Okej. Czyli z jednej strony um, wiedza praktyczna, którą można przekuć, znaczy wiedza w tym momencie teoretyczna, którą można przekuć na praktykę inwestowania i zastosować całość lub część tej wiedzy w, w, że tak powiem, w swoich własnych działaniach. Z drugiej strony możliwość uzyskania certyfikatu maklera. Czy ten certyfikat w Twojej ocenie dzisiaj jest istotny rynkowo?
To jest, to jest, to jest licencja, tak? Także licencja od certyfikatu różni się tym, że poza tą taką potwierdzeniem wiedzy, certyfikat jest potwierdzeniem wiedzy, natomiast licencja daje jeszcze poza potwierdzeniem wiedzy uprawnienia.
Mhm.
Te uprawnienia akurat relatywnie mało się obecnie przydają na rynku, dlatego że jest bardzo duża nadwyżka licencji maklerskich w porównaniu do potrzeb rynkowych. Natomiast, natomiast tak jak powiedziałeś, to jest stosowane czy też traktowane bardziej jako certyfikacja przez, przez firmy, a, które, które widząc w C V licencję maklera papierów wartościowych wiedzą, że dana osoba wie dosyć sporo, przynajmniej od strony teoretycznej, na temat rynku kapitałowego i łatwiej będzie się poruszała po pewnych tematach niż, niż kandydat, który, który takiego, takiego potwierdzenia wiedzy nie ma.
Mhm. No dobrze, to przejdźmy w takim razie do pierwszego działu, który dzisiaj mieliśmy przyjemność przerabiać. Jednego z, z tego, co słyszeliśmy, z kluczowych elementów całego egzaminu, mianowicie matematyki finansowej. Czy to jest istotny w sensie ilości pytań, istotna część egzaminu?
Jeśli chodzi o egzamin maklerski, łącznie na egzaminie jest sto dwadzieścia pytań. Z matematyki finansowej występuje czternaście pytań na egzaminie.
Mhm.
A także jest to prawie dwanaście procent całego egzaminu i sądzę, że to jest istotna część. Dlatego też na, na ten temat poświęcamy półtora dnia na kursie i staramy się go dokładnie zgłębić.
Mhm.
Osobiście sądzę, że można z tego działu uzyskać maksymalną liczbę punktów, czyli jeśli jest czternaście pytań, a za każdą dobrą odpowiedź jest, są, są dwa punkty, można uzyskać łącznie dwadzieścia osiem punktów, co, co znacznie przybliża do finalnego sukcesu na egzaminie.
Okej. A czy w ramach tego działu są zadania, które uznał, określiłbyś mianem, a, nie wiem, wybitnie trudnych, najtrudniejszych?
Nie, nie. Są zadania czasochłonne. Natomiast jeśli, jeśli komisja nie zmieni <laughs> schematu, tak, to, to nie powinno być jakiegoś większego problemu z, z, z rozwiązaniem całości.
Mhm.
Ewentualnie można się potknąć na jednym czy na dwóch zadaniach.
Okej, okej. W trakcie kursu dostaliśmy kartę z ogromną ilością wzorów. Z drugiej strony w ramach kursu jakby prezentujesz dość unikalną wiedzę odnośnie radzenia sobie i stosowania mniejszej ilości wzorów. Ta wiedza to jest efekt własnych poszukiwań, doświadczenia, inspiracji. Jak do tego doszedłeś?
Ja prowadzę, obecnie jest prowadzona dwudziesta ósma edycja kursu maklerskiego, także, także już dużo tych edycji zostało przeprowadzonych. Ja sam przepracowałem ponad dwa tysiące godzin jako trener.
z zakresu maklera papierów wartościowych, doradcy inwestycyjnego, plus jeszcze w kilku firmach prowadziłem szkolenia.
Mhm.
Także, także ja sam uczę się wraz z uczestnikami podczas prowadzenia kursu.
Mhm.
Czasami miewam uczestników, którzy inspirują mnie do, do tego, że, że oni mi podsuwają pomysły, w jaki sposób można, można rozwiązać prościej dane zadanie. Tak? Także, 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 także ja sam, ja sam doskonalę swój proces przekazywania dalej wiedzy pod, przy okazji prowadzenia kursów. Także kursy stacjonarne są tyle fajne, że, że one też dają mi dużo, dużo dodatkowych doświadczeń.
Mhm. Mhm. Okej. E, I na koniec chciałbym zadać pytanie odnośnie osób, które w twoim, w twojej ocenie są predestynowane do uczestnikami tego kursu, bo mm, zdarzyłem się, zderzyłem się z taką opinią, że maklerem może być tylko e, hiper, super matematyk, e, e, osoba uzdolniona właśnie matematycznie, logicznie bardzo myśląca. E, jak humaniści radzą sobie na twoich kursach i później jako e, zdający egzaminy?
Jeśli chodzi o kwestie matematyczne, to akurat licencja, egzamin na maklera papierów wartościowych nie jest aż tak mocno rozbudowany matematycznie.
Mhm.
Znacznie mocniej rozbudowany matematycznie jest na przykład egzamin na doradcę inwestycyjnego, a dużo bardziej rozbudowany analitycznie i matematycznie jest egzamin na aktuariusza. Także, także osoby typowo ścisłe, czy bardzo mocno ścisło, bardzo mocnych ścisłowców zachęcam do egzaminów na aktuariusza lub na doradcę inwestycyjnego, głównie na aktuariusza, tak? Tam mamy prawdopodobieństwa, różnego typu rozkłady i tak dalej. Matematyka finansowa i też te tematy od strony zagadnienia matematycznych, od strony zagadnień matematycznych na egzaminie maklerskim są relatywnie proste. Ja sądzę, że tutaj ten poziom matematyki, który jest zastosowany, jest na poziomie szkoły średniej.
Mhm.
Tak? Nawet nie, nie ma potrzeby y, jakiejś specjalnej znajomości rachunku różniczkowego czy rachunku całkowego, nie mówiąc już o dużo trudniejszych elementach.
Uf.
E, natomiast połowa egzaminu maklerskiego to są przepisy prawne, także, także osoby, które mają pamięć do takich elementów jak ustawy, one mają no, bardzo duże fory, tak, na egzaminie maklerskim wręcz. Także, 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 także osoby, które są zdolne do nauczania właśnie prawa, czy, czy też, czy też takich elementów, one mogą sobie paradoksalnie lepiej radzić niż ścisłowcy, którzy, którzy niekoniecznie lubią zgłębiać się w ustawy.
Mhm. Okej.
Dobrze, dziś w takim razie rozpoczęliśmy kurs. Um, pierwszym zagadnieniem była matematyka finansowa i krótkie wprowadzenie do spraw organizacyjnych oraz parę słów na temat egzaminu. Przed nami za chwilę rozszerzenie, dalsza część matematyki finansowej i wejście w instrumenty pochodne.
W instrumenty dłużne.
Tak? I instrumenty dłużne. Okay.
Instrumenty dłużne. Jutro, jutro zapraszam na instrumenty dłużne, a za tydzień na instrumenty udziałowe i finanse przedsiębiorstw.
Przygoda się rozpoczęła. Dzięki.
Okej, dziękuję.